Oliwki zielone i czarne pochodzą z tych samych roślin. O kolorze decyduje etap dojrzewania, na którym zostały zebrane. Zielone są zbierane wcześniej, a czarne dużo później.
Co mi pani tu wyjeżdża w jakichś kolorach? Ten człowiek potrzebuje pomocy. Trzeba myśleć. Myśleć, panno Watson. Niech pani czyta ten mail dalej. Już raz, raz, raz.
Pamiętam tylko, że talent zakopałem pod drzewem oliwnym i jadłem wtedy zielone oliwki. I zjadłem prawie wszystkie, aż mnie brzuch rozbolał, bo były niedojrzałe.
No, wiedziałem od początku, że to sprawa dla lekarza. <laughs>
Ale panie detektywie, proszę spojrzeć. Na drzewach w ogrodzie są czarne oliwki, a klient jadł zielone. Musiał jeść zielone, skoro potem miał kłopoty natury gastrologicznej, czyli talent zakopany był pod drzewem bez owoców.
No, ja wiedziałem od początku, panno Watson. Od początku wszystko wiedziałem. Chciałem tylko sprawdzić pani indukcję. Znaczy <clears throat> dedukcję, no. No dobrze, niech pani odpisze. A, jeszcze niech pani dopisze, że radzimy odkopać i puścić w obieg, by zwiększyć zysk.
Dobrze.
Następna sprawa rozwiązana. <laughs> Odkopać przez D.
O, D, K, O, P, A, C.
<laughs> Na, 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 na.
To będzie sztuczka. Z chusteczkami! Tomek.